W związku z tym, że ostatni filmik w tej tematyce cieszył się dużym zainteresowaniem, zdecydowałem się rozwinąć trochę temat. Dla przypomnienia, we wcześniejszym filmiku zamieściłem informacje o szczegółach powstania nazwisk i ich zmianach. Link do filmiku znajdziecie w komentarzu i jako odnośnik na końcu. Dlatego też w tym filmiku znajdziecie aktualizację informacji, a jeśli ktoś będzie chciał się dowiedzieć więcej, to zapraszam do obejrzenia części pierwszej. Dla formalności przypomnę, że jeśli ktoś nosi dane nazwisko, nie świadczy to o tym, jakiego jest pochodzenia. Do tego potrzebne są badania genealogiczne, które w dzisiejszych czasach możecie w dużej mierze zrobić sami. Na szczęście polskie zasoby genealogiczne są łatwo dostępne i w większości darmowe, w najgorszym przypadku bardzo tanie. Dostępne po symbolicznych kwotach, na przykład dwadzieścia dwa złote za oficjalny akt urodzenia przodka, który możecie zdobyć sami w urzędzie. Instrukcję o tym, gdzie za darmo i bez trudności poszukać przodków, zamieściłem w kilku filmikach. Link do jednego podstawowego film z filmów też zamieszczam w opisie i na końcu filmiku. Instrukcja pozwoli Wam uzyskać dostęp do dokumentów takich jak akty urodzenia, śluby, zgony, gotowych drzew genealogicznych, zdjęć, informacji o grobach i wielu innych. W dzisiejszych czasach poszukiwanie przodków jest bardzo tanie i proste i łatwo można sprawdzić swoje pochodzenie polskie, szlacheckie, chłopskie, ukraińskie, niemieckie i inne. Jeśli chodzi o tematykę dzisiejszego filmiku, to w komentarzach pytaliście się, czy to nazwisko jest żydowskie. Do końca osiemnastego wieku Żydzi nie posiadali stałych nazwisk, więc jeśli sięgniecie do dokumentów starszych, to będziecie mogli z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, czy konkretna rodzina miała żydowskie nazwisko. Niektóre nazwiska identyfikowano imieniem oraz patronimem z sufiksem owicz, na przykład Wolfowicz, albo do identyfikacji wykorzystywano też zawód. Pod koniec osiemnastego wieku nastąpiła modyfikacja i stosowany patronim uległ zatarciu, ale i tak najważniejszym elementem w identyfikacji Żydów było imię. Najczęściej korzystano z zasobów imiennictwa starotestamentowego, imion ukształtowanych na bazie leksykalnej języka jidysz, hebrajskiego, aramejskiego, akadyjskiego i niemieckiego. Ubogim Żydom niejednokrotnie nadawano nazwiska ośmieszające ich lub pogardliwe. Postanowienie namiestnika Królestwa Polskiego z dwudziestego siódmego marca tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku nakazywało Żydom w ciągu sześciu miesięcy zadeklarować i udowodnić używane imię i nazwisko oraz ich formalnie używać. We wcześniejszym zestawieniu podałem te, które były zmieniane lub modyfikowane oraz te niezmieniane. W tym odcinku podaję te same nazwiska w oparciu o kryterium gniazda rodowego, wobec czego dwie poprzednie listy będą wymieszane. Więc w tym zestawieniu znajdą się zarówno nazwiska zmieniane, modyfikowane i te niezmieniane. Nazwisko obejrzanej rangi, nazwisko z H, W zeszłym roku były dwie osoby w całej Polsce, w tym roku są cztery osoby w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku przybyły dwie osoby. Nazwisko bez żadnej rangi, nazwisko Rewin. W zeszłym roku było sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest również sześć osób w całej Polsce, wobec czego w ciągu roku stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko Pesach. W zeszłym roku były cztery osoby w całej Polsce, w tym roku są również cztery osoby w całej Polsce, wobec czego stan osobowy w ciągu roku się nie zmienił. Nazwisko Metzen. W zeszłym roku było pięć osób w całej Polsce, w tym roku jest również pięć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy w ciągu roku się nie zmienił. Nazwisko bez żadnej rangi Hazan. W zeszłym roku były cztery osoby w całej Polsce, w tym roku są również cztery osoby w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Fej. W zeszłym roku były dwie osoby, w tym roku również są dwie osoby, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Haikin. W zeszłym roku było trzydzieści siedem osób w całej Polsce, w tym roku są czterdzieści dwie osoby w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o pięć osób w ciągu roku w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Szub. W zeszłym roku było sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest również sześć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Ment. W zeszłym roku były dwie osoby w całej Polsce, w tym roku jest osiem osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o sześć osób w całej Polsce w ciągu roku. Bez żadnej rangi nazwisko Men. W zeszłym roku było sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest osiem osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o dwie osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Gin. W zeszłym roku były trzy osoby w całej Polsce, w tym roku są również trzy osoby w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko bez żadnej rangi, nazwisko Fes. W zeszłym roku było trzynaście osób w całej Polsce, w tym roku jest piętnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o dwie osoby. Bez żadnej rangi nazwisko Elkin. W zeszłym roku było piętnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest szesnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę w ciągu roku. Bez żadnej rangi nazwisko Hait. W zeszłym roku było sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest również sześć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Rofe. W zeszłym roku było siedem osób w całej Polsce, w tym roku jest również siedem osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Meń. W zeszłym roku było dziewięć osób w całej Polsce, w tym roku jest osiem osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zmniejszył o jedną osobę. Bez żadnej rangi nazwisko Magid. W zeszłym roku było dwanaście osób w całej Polsce, w tym roku jest również dwanaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko bez żadnej rangi, nazwisko Cohen. W zeszłym roku było piętnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest szesnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę w ciągu roku.
Na miejscu Bożenej rangi jest nazwisko Fejgin. W zeszłym roku było dziesięć osób w całej Polsce, w tym roku jest również dziesięć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił w ciągu roku. Bożenej rangi nazwisko Baskin. W zeszłym roku było trzynaście osób w całej Polsce, w tym roku jest czternaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę w ciągu roku. Nazwisko Bożenej rangi, nazwisko Mena. W zeszłym roku było dziesięć osób w całej Polsce, w tym roku jest trzynaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o trzy osoby w ciągu roku w całej Polsce. Bożenej rangi nazwisko Belfer. W zeszłym roku było siedem osób w całej Polsce, w tym roku jest jedenaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o cztery osoby w ciągu roku. Miejsce Bożenej rangi, nazwisko Mer. W zeszłym roku było dziewięć osób w całej Polsce, w tym roku jest dziewięć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Bożenej rangi nazwisko Menc. W zeszłym roku było pięć osób w całej Polsce, w tym roku jest sześć osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę. Bożenej rangi nazwisko Mencel. W zeszłym roku było piętnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest piętnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko Sofer. W zeszłym roku było dwadzieścia trzy osoby w całej Polsce, w tym roku są dwadzieścia cztery osoby w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę w ciągu roku. Bożenej rangi nazwisko Dean. W zeszłym roku było szesnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest również szesnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko Parnas. W zeszłym roku było siedemnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest również siedemnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko Mentzen. W zeszłym roku było piętnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest szesnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o jedną osobę w ciągu roku. Bożenej rangi nazwisko Kahane. W zeszłym roku było dziewięć osób w całej Polsce, w tym roku jest piętnaście osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się zwiększył o sześć osób w całej Polsce w ciągu roku. Bożenej rangi nazwisko Sofina Sofin. W zeszłym roku było osiemnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest dwadzieścia osób w całej Polsce, wobec czego stan osobowy się w ciągu roku zwiększył o dwie osoby w całej Polsce.